Lekcja pierwsza. Rzeczowniki. Rzeczowniki w języku angielskim, inaczej niż w języku polskim, nie posiadają rodzaju gramatycznego i nie odmieniają się przez przypadki. Formę rzeczownika zmieniamy jedynie przy tworzeniu liczby mnogiej. Liczba mnoga rzeczowników. W języku angielskim liczbę mnogą tworzymy poprzez dodanie do rzeczownika w liczbie pojedynczej końcówki s. Na przykład kot, koty.
Cat, cats.
Posłuchaj innych przykładów. Przyjaciel,
Friend,
przyjaciele.
friends.
Drzewo,
Tree, trees.
drzewa. Oko,
Eye, eyes.
oczy. Ogród,
Garden,
ogrody.
gardens.
Lekarz,
Doctor,
lekarze.
doctors.
Książka, książki.
Book, books.
Pilot, piloci.
Pilot, pilots.
Jeżeli rzeczownik zakończony jest na spółgłoski Z, X, S, H, C, H, S, na przykład autobus.
Bus,
Aby utworzyć jego liczbę mnogą, dodajemy końcówkę E S. Autobusy.
buses.
Posłuchaj innych przykładów. Krzak, krzaki.
Bush, bushes.
Życzenie, życzenia.
Wish, wishes.
Kościół, kościoły.
Church, churches.
Kanapka, kanapki.
Sandwich, sandwiches.
Pudełko, pudełka.
Box, boxes.
Rzeczowniki zakończone na Y, poprzedzone spółgłoską, na przykład niemowlę,
Baby,
w liczbie mnogiej zmieniają końcówkę na I E S. Niemowlęta.
babies.
Posłuchaj innych przykładów. Rodzina, rodziny.
Family, families.
Pani, panie.
Lady, ladies.
Przyjęcie, przyjęcia.
Party, parties.
Jeżeli rzeczownik jest zakończony samogłoską o, na przykład pomidor, jego liczba mnoga zakończona jest na E S.
Tomato, tomatoes.
Pomidory. Posłuchaj innych przykładów. Ziemniak, ziemniaki.
Potato, potatoes.
Jeżeli rzeczownik jest zakończony końcówką F lub F E, na przykład nóż, wówczas F przed końcówką liczby mnogiej E S zamienia się na V.
Knife, knives.
Noże. Posłuchaj innych przykładów.
Żona, żony.
Wife, wives.
Wilk, wilki.
Wolf, wolves.
Wyjątki to dach, dachy.
Roof, roofs.
Szef kuchni,
Chef,
szefowie kuchni.
chefs.
Nieregularna liczba mnoga. Uwaga! Niektóre rzeczowniki w języku angielskim tworzą nieregularną liczbę mnogą, na przykład dziecko, dzieci.
Child, children.
Warto już na początku kursu nauczyć się na pamięć następujących wyjątków. Kobieta, kobiety.
Woman, women.
Mężczyzna, mężczyźni.
Man, men.
Mysz,
Mouse, mice.
myszy. Ząb, zęby.
Tooth, teeth.
Stopa, stopy.
Foot, feet.
W języku angielskim występuje grupa rzeczowników tak zwanych niepoliczalnych. Nie można ich używać w formie liczby mnogiej. Są to na przykład informacja,
Information, knowledge, advice.
wiedza, rada. Posłuchaj przykładowych zdań. Potrzebuję więcej informacji.
I need more information.
Udzielił mi wielu rad.
He gave me a lot of advice.
Spotykamy także rzeczowniki angielskie, które nie posiadają liczby pojedynczej, na przykład okulary,
Glasses, scissors,
nożyczki, dżinsy,
jeans,
spodnie, wersja brytyjska,
trousers,
spodnie, wersja amerykańska.
pants.
Posłuchaj zdania. Chcę kupić dżinsy.
I want to buy a pair of jeans.
Niektóre rzeczowniki mają identyczną formę w liczbie pojedynczej i mnogiej. Są to na przykład owca i owce,
Sheep, sheep.
ryba i ryby.
Fish, fish.
Saxon genitive, czyli określenie posiadania. W języku angielskim, jeżeli chcemy wyrazić posiadanie, wystarczy do rzeczownika dodać s, poprzedzone apostrofem. Uwaga, ta zasada dotyczy tylko rzeczowników ożywionych. Na przykład jedzenie kota,
Cat's food.
książka studenta.
Student's book.
Jeżeli rzeczownik określający posiadacza jest wyrażony w liczbie mnogiej, dodajemy do niego sam apostrof, bez dodatkowego s. Na przykład samochody chłopców.
Boys' cars.
Wyjątek stanowią rzeczowniki posiadające nieregularną formę liczby mnogiej, do których dodajemy s z apostrofem. Ubrania kobiet.
Women's clothes.